Rok dwa tysiące trzynasty ogłoszony został rokiem Juliana Tuwima. Pragniemy więc wykorzystać niecodzienną okazję, jaką jest dzisiejsza uroczystość, by przybliżyć Państwu najistotniejsze zagadnienia związane z poezją tego doskonałego, wszechstronnego artysty. W odrodzonej Polsce, gdy kraj podnosił się z ruiny zaborów, wiele było do zrobienia, wiele do naprawienia. Tuwim, młody wówczas twórca, należący do grupy skamandrytów, nie mógł pozostać obojętny. Zapraszamy Państwa na niezwykłą podróż do krainy poezji Juliana Tuwima.
Za pięt... Słuchaj, za piętnaście czwarta, tak się umawiamy. No, buziaczki. Ja już nigdzie nie będę jechała, no pa.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar, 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 żar. Z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch!
Jak gorąco!
Uch!
Jak gorąco!
Puf!
Jak gorąco!
Uff!
Jak gorąco!
Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie.
A w jednym krowy, a w drugim konie,
A w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A czwarty wagon pełen bananów. A w piątym stoi sześć fortepianów.
W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy.
W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, baki i skrzynie.
A tych wagonów jest Ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle
Gwizd.
Nagle
Świst.
Para Koła
Buch. W ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. I dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd, na wprost. Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i stuka, i puka, do taktu, do taktu, do taktu, do taktu.
Bardzo ważne i niecierpiące zwłoki okazały się w nowej rzeczywistości problemy edukacji, zwłaszcza wczesnoszkolnej. Tuwim w swojej poezji jawi się więc jako mentor, nauczyciel i wielki reformator, który zdaje sobie sprawę, że najważniejsza jest podstawa, fundament wiedzy. Dlatego jednym z jego najwybitniejszych utworów jest Abecadło.
Abecadło z pieca spadło. O ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło i zgubiło kropeczkę.
Ha! Złamało kładeczkę.
Zabiło sobie brzuszki.
A zwichnęło sobie nóżki.
O, jak
Aż się P przelękło. T daszek zgubiło. Oh my God, wo ist mein Daszek?
L, L, L do U wskoczyło.
S się wyprostowało.
R och, prawą nóżkę złamało.
W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M.
Tuwim jako człowiek o szczególnej wrażliwości bliski był orfickiemu pojmowaniu poezji. Tak jak mityczny twórca Orfeusz, polski twórca rozmawiał ze zwierzętami, próbował, próbował je rozumieć, a i one z pewnością reagowały na magię jego słów. Obdarowany niezwykłym y, talentem Tuwim otwierał swoją duszę i wsłuchiwał się w głosy zwierząt, niemal telepatycznie, odbierając ich myśli i pragnienia. Widać to w doskonałym dziele Kotek.
Miauczy kotek.
Miau.
Coś ty, kotku, miał.
Miałem ja miseczkę mleczka, ale pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał.
Wzdycha kotek.
O,
Co ci, kotku, co?
Śniła mi się wielka rzeka. Wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno.
Pisnął kotek. Pij, koteczku, pij. Skulił ogon, znów się ślipie, śpi i weźcie mleczko wypije, bo znów mu się śni.
Oczywiście Julian Tuwim szczególnie zainteresowany był nowinkami technicznymi. Stanowiły one jego pasję. Wszechstronnie wykształconemu poecie nieobce były zmagania z zakresem fal radiowych. Niezwykle rozmiłowany był w obwodach wejściowych i przetwornikach elektroakustycznych. Modulacja częstotliwości zachwycała genialnego poetę, wprowadzając go w stan euforii. Dał temu wyraz w znanym każdemu fizykowi utworze Ptasie Radio.
Halo, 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 tu Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z Ptasiego Kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad.
Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma kąpać pierwszy w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, pit pilitać i pimpilić. Pierwszy słowik zaczął tak.
Halo, o halo, lo, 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 tu, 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 radio, radio, dio, io, io, trio, dio, tro, lo, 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 pio, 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 lo, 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 plo, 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 o halo.
Na to wróbel zaterlikał.
Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świr, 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 ćwir. To nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyrik, czyr, czyr, ćwirik.
Aż przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta leśna audycja.
Cechą charakterystyczną poezji grupy Skamander, której czołowym przedstawicielem był Tuwim, stanowiła meliczność. Nic więc dziwnego, że piosenki do jego słów prezentowały największe gwiazdy międzywojennego kabaretu i filmu. Jego wyś-, wyśpiewane teksty są do dziś zaskakujące, świeże i aktualne. Dynamika, jasność przekazu, lekkość, czasami nawet kolokwialność stanowią o niewątpliwej urodzie tego wcielenia poezji Tuwima. Dowodem na to jest utwór, który wykona dla Państwa kameralny zespół filharmoników pierwszego liceum noszący uroczą nazwę Chucpa, czyli chór utalentowanych ciał pedagogicznie-artystycznych. Przed Państwem Chucpa w szlagierze Miłość ci wszystko wybaczy.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Tego się spodziewaliśmy, więc Państwo odpowiedzieliście.
Choć nie mam ocen tak znakomitych, jak matka chciała, tata, co kiedyś na Słowackiego mnie wysłała. Choć nie odróżniam pawia od żółwia, kilo od żula, Julek, ty jesteś najlepszym wieszczem, nie wiem, kim jeszcze. Ty akordiana z Furmana, też tego nie wie. Czemu ze wszystkich Elo na świecie wybrałem ciebie? Czemu ze wszystkich Elo na świecie wybrałem ciebie? Obok dyrekcji i ze przypadkiem mówić jakaś Julek naucz. Obok dyrekcji i ze przypadkiem mówić jakaś Julek naucz mnie.